Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witamy się na następnym przeglądzie w Pepco i zaczynamy od papierów. Słuchajcie, po 2,50 macie papiery do pakowania prezentów i jest ich naprawdę dosyć sporo. Jeszcze, <laughs> tak jak zawsze Wam mówię, żebyście sprawdzali, a jak chcecie takie większe arkusze, wiem, że są 10-metrowe w Kiku po 15 zł, więc możecie sobie tam zerknąć. Tu mamy za 6 zł taki. Ja Wam powiem, że naprawdę pięknie wyglądają prezenty opakowane takim papierem i chyba sama osobiście będę sobie też kupować taki. Miałam w tamtym roku takie też różne właśnie papiery i wyglądało to naprawdę prześlicznie. Dobra, co my tutaj mamy? Dzisiaj Wam pokazujemy również dekoracje świąteczne, no jakby mogło być inaczej. Może jeszcze Wam coś pokażę innego, ale na razie jedziemy z dekoracjami świątecznymi. No i dodatkami oczywiście, bo to nie jest dekoracja akurat, ale taki dodatek, który jest potrzebny na przykład na ciasto. Proszę bardzo, tu mamy taką tackę i ta tacka jest za 25 zł, więc myślę, że cena fajna. A jakby ktoś chciał taką, wiecie, z takimi wkładami do schładzania, to też w Pepco takie są. Tylko trzeba po prostu zapytać. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Ściereczki, ale lecimy dalej. Zaraz tu zerkniemy, czy coś mamy fajnego. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to będzie mi bardzo, bardzo miło, jak zasubskrybujecie mój kanał, jak wpadniecie na mój drugi kanał Crazy Mom 1. Wystarczy tylko dopisać 1 i wtedy znajdujecie mój drugi kanał i tam też będzie bardzo mi miło, jak będzie dana mi subskrypcja. Lecimy do 1000. <laughs> Tu mamy za 5 zł takie serwetki i jest ich dosyć sporo, ale zobaczcie, no muszę Wam pokazać, zobaczcie. Krysia i Henio. <laughs> Nie wiem, czemu tak powiedziałam. Krysia i Henio. No zobaczcie, jak fajnie wyglądają. 50 zł. Mam nadzieję, że żaden Henio i żadna Krysia się na mnie tutaj nie obrazi, że nazwałam te renifery imionami, ale zobaczcie, jaki ładny. Można oczywiście tego niższego podwyższyć, a tego większego obniżyć. One mają takie, nie wiem, to się chyba nazywa teleskopowe te nóżki. Fajne pudełka. Tak się prezentują. Zobaczcie, czarno-złote za 40 zł i są różne rozmiary, jak widzicie w środku są mniejsze, więc trzeba zaglądać. No taka akurat nieświąteczna, nie? Dekoracja. Ale dobra, zobaczcie, tu mamy jakieś torebki. Przechodzimy dalej. Dalej mamy dekoracje i tak sobie zerkam, bo ostatnio to byłam. Zerkam sobie, co ja mogłabym Wam pokazać. Te świece są bardzo ładne i zobaczcie, jaka jest duża i kosztuje 20 zł, więc myślę, że fajna cena, bo ona jest naprawdę bardzo duża i myślę, że przez święta by się nie spaliła. Tu mamy taką dekorację, można też ją gdzieś postawić i poczekajcie. 7 zł kosztuje w takim wiadereczku i są jeszcze inne, ale to może pokażę Wam za chwilę. Jak nie pokażę w tym przeglądzie, to w następnym.
Na pewno, bo nagrywam cały czas, więc lecimy dalej. Co my tutaj jeszcze mamy? Tu wszystko Wam pokazywałam. O ja, zobaczcie! To jest taki symbol świąt, gwiazda betlejemska. Ale co to, pojedyncza? Jak to? A nie, zobaczcie! Powiem Wam, że ja kilka lat kupowałam właśnie takie żywe, ale one szybko mi opadają, nie wiem dlaczego. 35 zł kosztuje, pięknie wygląda, zobaczcie. Naprawdę z daleka wygląda, jakby była taka, wiecie, żywa. No fajnie, jak ktoś chce mieć na dłużej, nie wiem, czy to u mnie się tylko tak utrzymywały krótko, jak ktoś chce mieć na dłużej, to może kupić sobie po prostu sztuczną. No wiadomo, że to nie jest już to samo. Taki skrzat trzymający girlandę i ten skrzat jest za 20 zł. Tak wygląda, zobaczcie. Ale co my tutaj jeszcze mamy? Lecimy dalej. Bombki. I powiem Wam, że naprawdę jeszcze jest sporo bombek do dostania. 8 zł kosztują takie 6 sztuk. Zaraz zerknę, czy są inne kolory, ale tu jest chyba tylko ten fiolet i obok mamy tutaj taki różowy, jasny. Ale zerkajcie w całym Pepco, bo na przykład na tych takich pojedynczych półkach stoją też duże paki. Co to jest? Ja cię kręcę, jakaś bombka. Słuchajcie, za 6 zł Harry Potter. Tu dziura, matko, co to jest? Czekajcie, to się rusza? Nie, to się nie rusza. Nie wiem, nie mam pojęcia. A, ja już chyba wiem. Tym, czym oni to rzucali? Coś chyba takiego było, że oni rzucali coś takiego, czy musieli to złapać? Kurczę, jak ktoś wie, to dajcie mi tutaj znać, to przypnę ten komentarz, żeby było wiadomo, co to jest. Ktoś, kto jest fanem Harry'ego Pottera, to na pewno wie. Może zapytam się syna. To też na pewno mi odpowie. Glas, proszę Państwa. Mamy tutaj bombki 4 sztuki za 50 zł. Za 50 zł 4 sztuki. Ale naprawdę bardzo fajne. Ale powiem Wam, że to mi się bardzo podoba. I tu włączacie sobie światełka. Tu jest taka dekoracja, tam jest taki łańcuch, ale tu jest choinka. Myślę, że z tą choinką wygląda to ładniej. I taka dekoracja świecąca kosztuje 15 zł. Taka żaróweczka. Taka żaróweczka. Co my tutaj jeszcze mamy? Bombeczki, bombeczki. A tu co takie cienkie? Ach, tu są te bombeczki serduszka. One już były w tamtym roku, kosztują dyszkę 10 serduszek. 10 serduszek. Byłam też w Teddym, nagrałam Wam przegląd z Tediego, z Kika, więc będę to wszystko montować i będę Wam wrzucać, bo naprawdę piękne rzeczy można dostać. Tu są szklane bombeczki. Niżej są te, które już są dawno, ale też Wam pokażę, bo może ktoś akurat nie widział. No i tych jest 12 sztuk za 10 zł, więc myślę, że też fajna, fajna opcja.
Myślę, że też fajna opcja. Poczekajcie, a co tutaj jest? Ach, ostatnio Wam pokazywałam takie właśnie ciemno-szare. No i one są też za 10 zł, 5 sztuk. We vlogu pokażę Wam, co ja sobie kupiłam, bo to jest po prostu szok. Udało mi się chwycić ostatni. Udało mi się chwycić ostatni w Pepco. 7 zł kosztuje ten łańcuch. I powiem Wam, że jest mega. No, w ogóle do dekoracji takich świątecznych moich to będzie pięknie pasować i muszę powiedzieć, że za bardzo niską cenę. 7 zł kosztuje taki łańcuch. To nie są takie, wiecie, okrąglutkie kuleczki, tylko jak widać one są takie, no takie nieokrągłe. <laughs> Czekajcie, bo tu jeszcze zerknę, to jest 6 metrów. Kurczę, gdzie tutaj? Dobra, po prostu musicie sobie tutaj przeczytać, bo chciałam Wam powiedzieć, ile jest metrów, ale nie dyrydy. No i to są jeszcze takie brokaty, zobaczcie, kurczę, jak to Wam pokazać. Zobaczcie, różne takie posypki, obsypki, chciałam powiedzieć, posypki. No i wiadomo, że najlepszą radochę to zawsze mają dzieciaki, jak sobie tam robią jakieś dekoracje. 8 zł to kosztuje. Myślę, że też fajna opcja, bo nie musicie kupować na przykład jednego dużego, tylko kupujecie sobie kilka kolorów i to jest właśnie też fajne. 6 sztuk bombeczek takich styropianowych za dyszkę. Za dyszkę i poczekajcie, bo jak zwykle tu przecież klęczałam przed tą półką, żeby Wam pokazać. I tutaj mamy serducho. Kiedyś sama robiłam takie serducha, teraz mi się nie chce, chociaż jakbym miała maszynę, może bym wrzuciła i zrobiła. 5 zł kosztuje, nie chce mi się ręcznie tego szyć po prostu. Tu mamy takie gałązki 6 sztuk za 5 zł, więc myślę, że też jak więcej by było trochę, no to fajna by była cena. Tu mamy takie, nie wiem co to jest, kółeczko bezcenne. Czekajcie, bo mi tu spadło, chyba chciało, żebym pokazała, ale jest też warte pokazania, bo myślę, że dużo osób kupuje. To za 5 zł możecie kupić sobie 3-metrowy łańcuch i chyba to jest najtańszy sklep, w którym widziałam tak tanie łańcuchy. 6 zł kosztują tamte brylanty. Tu mamy za 8 zł takie sople. I co my tutaj jeszcze mamy? Poczekajcie. Tu jest taki kwiatek do przypięcia i ten kwiatek jest za 5 zł i jest tutaj w kolorze złotym. I tu jest jeszcze taki łańcuszek, 10 zł kosztuje, wygląda jak naszyjnik, ale on się świeci. Tam wkładacie jedną baterię i to się świeci. Taka mała girlanda, można gdzieś coś zrobić. No i tutaj są takie koniki za 4 zł, podwójne. Małe bombeczki, jak ktoś potrzebuje małych bombeczek, to jest bardzo dużo w Pepco i też naprawdę świetne ceny. Poczekajcie, te Wam pokażę. To są różowe, zobaczcie, cztery różne rodzaje i one są za dyszkę. Jak widzicie, są jeszcze złote, granatowe, jakieś brązowe. 32 sztuki, o, 32 sztuki jest przynajmniej tych małych, tych kolorowych chyba też.
Tu mamy czerwone. No naprawdę jest dosyć sporo tego. Ale coś jeszcze miałam powiedzieć i kurczę, i uciekło mi. Dobra, jeszcze Wam tu pokażę tą girlandę. Proszę bardzo. Girlandę. Nie girlandę, tylko no te oświetlenie takie niby na żywopłot. 50 zł kosztuje. Ale widziałam, że też na bukszpany sobie niektórzy rzucają, niektórzy wieszają na ścianę. No, także tak to wygląda. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Dajcie znać w komentarzu, co już kupiliście, czego jeszcze nie macie. Mam nadzieję, że widzieliście moje vlogi. Będzie mi bardzo miło, jak tam też będziecie zaglądać. A ja dzisiaj życzę Wam miłego dnia i oczywiście zapraszam Was na kanał Crazy Mom 1.